Fall Guys czy Stumble Guys? Co jest lepsze? Okej, no to tak, bardziej popularniejsze. No 1-0 dla Stumble Guys. Mniejszy pay to win. 1-1, bo Fall Guys zdecydowanie jest mniejszym pay to winem. Więcej kostiumów. No chyba Fall Guys, więc 2-1. Mobilne, bo tam jest więcej graczy. 2-2. Free to play. 3-3. Okej. Mniej bugów. 4-3 dla Fall Guys. Lepsza mechanika, czyli tak jakby więcej funkcji. 4-4 Stumble Guys. No i starsze, czyli oryginał Fall Guys, więc jest 5-4 dla Fall Guys, czyli oficjalnie Fall Guys jest lepsze niż Stumble Guys.